Cześć, z tej strony Kami, jest to mój pierwszy gameplay z gierki. Nawet nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, Lucius, Lucius, coś w ten deseń. Stwórzmy sobie tutaj nowy profil. Nazwijmy go Kami. Kami gra. Utwórz. Co to jest za gra? No, jest to przygodówka połączona trochę z horrorkiem. Jak to za bardzo wyszło, albo może i nie wyszło twórcom gry, spróbujemy się przekonać. Zaczynamy przygodę. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. Zimno jak diabli. No, jakaś impreza, słyszymy. A ktoś tutaj się czai. Jakiś potajniacku lezie. Zaraz wskoczy i powybija wszystkich.
Jednak nie.
It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey.
That's my boy.
No to jest chłopak, to jest właśnie nasza, nasz główny bohater w
Very good.
Happy birthday, son.
tej grze.
Did you see that, Dad? Man, they grow up fast. I bet you can remember my sixth birthday like it was yesterday.
Jak poznajemy naszego głównego bohatera w trakcie jego szóstych urodzin.
Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than ten.
Yes, ma'am.
No, naszym zadaniem jest pomóc naszej pani niani w posprzątaniu całego syfu, który zrobiliśmy podczas imprezy. No, trzeba przyznać, że nasz główny bohater jest podobny trochę do tego z filmu Omen. Horror, bardzo stary horror. Ale polecam, bo trzyma klimat, dobry film. A to chyba sam pan szatan przyszedł nas odwiedzić. Oczka mu się nieźle świecą. Oho.
It's almost ten o'clock. Get ready for bed.
Oho. Wprowadzenie mamy jakieś. Aktualnie wybrana umiejętność. Wskaźnik wykrycia. Aktualny poziom umiejętności. I poziom mocy. Dobra. No standardowo W A S D. Podnieś kłódkę ze stołu. No to bierzemy. Nowy przedmiot w inwentarzu. Wkładaj, wyjmij przedmioty, naciskając mouse dwa. Spoko, działa. No to dawaj paniusiu, pani nianiu, zamkniemy cię tutaj zaraz. Najpierw zamkniemy drzwi. Teraz cię tutaj kłódeczką zamkniemy. I będzie ci chyba... A, jeszcze musimy temperaturę zwiększyć. Znaczy zmniejszyć. I coś mi się wydaje, że z naszej pani niani zostanie tylko sopelek lodu. Zabójcze spojrzenie.
No i takie ma nasz sześcioletni solenizant zabawy na urodziny. No a tapetę ma w miśki. A jest nasza ofiara. Powiem wam, że jak na razie... O, a to co?
If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life. Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved. But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all.
No, to widzimy teraz nasze przyszłe ofiary. To słyszymy chyba głos jakiegoś detektywa, który będzie próbował rozwikłać całą sytuację tajemniczych
For my part in these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark.
śmierci
A mark I should have noticed.
w naszym domu,
At its source, at the center of it all,
z którymi pewnie jesteśmy związani tylko my.
was the boy.
Powiem wam, że jak na razie gierka na samym początku ma dosyć ciekawy klimat. Może się zapowiadać dobrze. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych gameplayach, co gierka przyniesie dalej. No kurde, dom się pali. Czy to tylko sen? Nie, jednak sen chyba.
O, znowu pan szatan. Lucius.
Lucius, there you are, and here I am, finally, face to face.
Spójrzmy w twarz szatanowi.
It's okay. You can trust me. You know who I am, don't you? I've come to speak to you about your calling, my boy. Each offering you bring me will make you big and mighty.
Mhm.
It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all. But oh, so much to do, so much ahead of you. I have some things for the birthday boy, there on the desk.
Podnieś zeszyt. Kurde, pobieramy nauki od samego szatana. Przeczytałem. O, inwentarz.
You'll need this notebook. It will help you on your journey.
Mary. Pokojówka Mary.
Excellent.
Mary czyści chłodnie. Znalazłem kłódkę na stole, może się przydać. Mary zamarzła na śmierć. Powinienem odnieść kłódkę na miejsce, aby nikt mnie nie, nie podejrzewał. No, wydaje mi się, że to dobry pomysł.
And look, a flashlight.
O, jeszcze latareczka.
This will help you find your way around at night.
Też nam się przyda. A, baterie i latarka.
Go ahead, pick up your new toys and see how they work.
Dobre połączenie. Hmm.
Such a bright boy.
Bateria, żeby przy... Dobra. O kurwa, jakie ma różki nasz szatanek.
Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught. In the kitchen, you left a lock on the freezer door. You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it. Otherwise, they will discover you.
No tak, musimy iść... Jeszcze jedna.
And believe me, you wouldn't want that to happen.
No tak, musimy iść po kłódkę.
Go now, get the padlock before the adults wake up.
Bo jak ktoś zobaczy, że zostawiliśmy kłódkę, no to zaraz będzie cała sprawa podejrzana, prawda? Jak ja mam stąd wyjść? A. Tak więc musimy jak najszybciej pozbyć się dowodów, że było to zamierzone morderstwo, a żeby wyglądało to na zwykły wypadek.
No no. O, wstajemy teraz. Mamy już tą latarkę w inwentarzu, czy jeszcze nie? O, sprint. Oj, mapę mamy. Pokażmy. Jesteśmy tu. A, dobra, jakoś znajdziemy drogę do, do chłodni. Wybierzmy sobie latarkę. A, nie to. I idziemy. Hmm, jakaś arystokracja na ścianach. E, idziemy dalej. Tu czy nie tu? Sprawdźmy mapę. O, dobrze, idę w kierunku drzwi. Gdzieś tu teraz musi być tak. Kuchnia, sprawdźmy mapę. Mm-hmm. Tutaj? Nie. Tu też nie. O. O, jest nasza kuchnia. Pysz, fajny torcik, w sumie bym sobie schrupał. Jest nasza kłódka, bierzemy. Eee, klikam notatnik. Mary. Wziąłem kłódkę, powinienem włożyć ją do kieszeni, aby nikt jej nie znalazł. Może się przydać później. Zamknij. O, co to? Telekineza. Mamy jakąś nową moc. Telekinezę. Coś mi się wydaje, że wszystko w tym momencie wyszło na jaw. Ten krzyk był niepokojący. No, policja przyjechała na miejsce. Jakiś pan detektyw będzie badał sprawę. Pan detektyw McGuffin.
Detective McGuffin, what do we got here?
It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-fifties.
A po pięćdziesiątce to już czas na nią.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
No, sir. They're waiting for you in the kitchen.
O, Holmes już bada, czy nie została podłożona jakaś kłódka na przykład.
How can something like this happen, Detective?
Jakiś rodzaj ataku.
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure.
Bo to był nieszczęśliwy wypadek.
I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
Thanks, Detective. We'll try our best.
No. Tak się kończy, że tak powiem, pierwsze zadanie w grze Lucius. Następną przygodę dowiecie się w następnym let's playu. Na razie.